Cześć wszystkim, witamy ponownie. W tym poradniku skupimy się na tym, jak skonfigurować i używać narzędzia do odobserwowywania w Automatorze. Niezależnie od tego, czy chcesz oczyścić listę z nieaktywnych użytkowników, czy udoskonalić swoich obserwujących, to narzędzie jest kluczowe do skutecznego zarządzania kontem. Dobrze, zacznijmy i omówmy wszystkie ustawienia oraz metody dostępne w narzędziu do odobserwowywania. Najpierw przyjrzyjmy się metodom odobserwowywania dostępnym w bocie. Przestań obserwować, używając wyszukiwarki I G. To jest niezawodna i funkcjonalna metoda. Bot pobiera listę użytkowników, których wcześniej obserwowałeś ze swojej bazy danych i odobserwowuje ich, wpisując ich nazwę użytkownika w pasku wyszukiwania Instagrama i klikając odobserwuj. Zalecamy zawsze korzystać z tej metody. Przestań obserwować, korzystając z własnej obserwowanej strony za pomocą wyszukiwania. Ta metoda próbuje znaleźć użytkowników, wyszukując ich imiona bezpośrednio na stronie obserwowanych na Instagramie. Jednak ta metoda obecnie nie działa, dlatego sugerujemy jej nie używać. Przestań obserwować, korzystając z własnej, obserwowanej strony poprzez przewijanie. Ta metoda próbuje przewijać stronę obserwowanych, aby znaleźć użytkowników do odobserwowania. Podobnie jak poprzednia opcja, ta metoda również obecnie nie działa. Podsumowując, zawsze korzystaj z opcji odobserwowywania za pomocą wyszukiwania I G. Następnie skonfigurujmy akcję odobserwowywania, liczba odobserwowań na operację. Ustaw minimalną i maksymalną liczbę użytkowników do odobserwowania na jedną operację. Dobrym zakresem jest od pięciu do dziesięciu użytkowników na sesję. Opóźnienia po odobserwowaniu. Dodaj opóźnienie, aby naśladować ludzkie zachowanie. Na przykład ustaw minimalne opóźnienie na dwie sekundy, a maksymalne na pięć sekund. Limit odobserwowań. Ustaw łączną liczbę użytkowników do odobserwowania na dzień. Możesz ustawić na początek dwadzieścia, a potem zwiększyć, gdy konto się rozgrzeje i zaobserwujesz wystarczająco dużo osób, które należy odobserwować. Przewiń w dół do opcji opóźnienia odobserwowań na dzień. To pozwala określić, ile dni bot powinien odczekać przed odobserwowaniem kogoś po jego zaobserwowaniu. Dobrym domyślnym ustawieniem jest pięć dni, co daje wystarczająco dużo czasu, aby użytkownik docelowy mógł się odwdzięczyć obserwacją. Teraz omówmy dodatkowe ustawienia. Włącz narzędzie do obserwowania, jeśli nie ma już użytkowników do odobserwowania. To pozwala botowi przełączyć się z powrotem na narzędzie do obserwowania, jeśli wykryje, że nie ma już użytkowników do odobserwowania. Nie odobserwuj obserwujących.
Zaznacz tę opcję, aby pominąć odobserwowywanie użytkowników, którzy już cię obserwują. Nie, odobserwuj bliskich znajomych. Jeśli oznaczyłeś niektóre konta jako bliskich znajomych, włączenie tej opcji zapewni, że nie zostaną oni odobserwowani. Przestań obserwować konkretne konta. To pozwala stworzyć własną listę kont do odobserwowania. Musisz dodać listę nazw użytkowników, których chcesz odobserwować. To na wypadek, gdybyś miał użytkowników zaobserwowanych poza tym oprogramowaniem i chciał ich odobserwować. Na koniec w sekcji dni tygodnia do odobserwowania upewnij się, że wszystkie dni są zaznaczone. Jeśli chcesz, aby bot odobserwowywał codziennie. Aby włączyć określony limit odobserwowań na dzień, ustaw dzienny limit odobserwowań dla każdego dnia. Unikaj przekraczania stu odobserwowań dziennie, aby zapewnić bezpieczne korzystanie z konta. I to wszystko w poradniku dotyczącym narzędzia do odobserwowywania. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym zagłębimy się w kolejne funkcje automatora.